Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Buczek, jestem europosłem Konfederacji. Dzisiaj skomentuję dla Państwa antyhodowlaną obsesję, która opanowała Prawo i Sprawiedliwość w znacznej części, ale także polityków Platformy Obywatelskiej, P S L u, projektu Szymona Hołowni, Lewicy i Partii Razem. Bo te partie wszystkie podpisały się pod projektem ustawy, którą w tym tygodniu podpisał pan prezydent, ustawy o hodowli zwierząt na futra.
Szanowni Państwo, ustawę o hodowli zwierząt na futra podpisuję.
Oczywiście jest to ruch wymierzony w dobre relacje z Nowogrodzką, w dobre relacje z Jarosławem Kaczyńskim, który przecież po głosowaniu nad tym właśnie projektem ustawy w Sejmie wraz z Lewicą klaskał z radości, że udało się przeprocedować coś, co próbował zrobić w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Głosowało czterystu trzydziestu sześciu posłów, za trzystu trzydziestu dziewięciu, przeciw siedemdziesięciu ośmiu, dziewiętnastu wstrzymało się od głosu. Stwierdzam, że Sejm uchwalił ustawę o zmianie ustawy o ochronie zwierząt.
W tym momencie chciałem Państwu przypomnieć tak zwaną piątkę Kaczyńskiego, piątkę przeciwko rolnikom. Przez Polskę przeszły w tamtym czasie ogromne protesty, protesty rolnicze. I ja pamiętam, jak wspólnie z rolnikami broniliśmy tutaj ich interesów. Krosna, Jarosławia, w, w Przemyślu, w Dębicy, w Mielcu, w Kolbuszowej również wyjechali rolnicy na ulicę zaprotestować przeciwko tej haniebnej piątce dla zwierząt, która będzie zamykała ich miejsca pracy, która będzie zamykała, likwidowała ich produkcję. Udało się, na całe szczęście udało się wtedy mocno wpłynąć na, na te propozycje, które, jak dobrze pamiętamy, w tamtym czasie Jarosław Kaczyński próbował kolanem dopchnąć na siłę, zmienić tutaj rzeczywistość, kusząc też wtedy rolników różnego rodzaju funduszami, które miały rekompensować utratę swobody prowadzenia działalności gospodarczej. Niestety, ale podpisem pana prezydenta realizuje się jeden z obszarów tej polityki, którą wtedy udało się nam skutecznie zatrzymać. To jest niebezpieczny trend. Bardzo ubolewam nad tym złożonym podpisem pana prezydenta Nawrockiego i myślę, że pan prezydent Nawrocki powinien się przyjrzeć swojemu otoczeniu, kto mu podpowiadał um, taki ruch, bo ewidentnie zadziałał przeciwko elektoratowi, który wyniósł go na fotel prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Myślę, że w tym miejscu jeszcze warto wspomnieć o jednej ciekawej y, sytuacji. Jak usłyszeliśmy od pani Joanny Krupy, znanej modelki, o której ostatnio było głośno za przyczyną bliskich relacji i kontaktów z panem europosłem Dominikiem Tarczyńskim, właśnie od niej dowiedzieliśmy się, że między innymi poprzez znajomość z panem Dominikiem Tarczyńskim pani Joanna Krupa docierała do pana prezydenta Nawrockiego, aby ten nie wetował tej ustawy.
Lata w to o to walczę. PETA, Humane Society, otwarte klatki. E, też myślę, że moja znajomość z Dominikiem Tarczyńskim też tu pomogła.
No niestety, ale jeżeli te hodowle zostaną wycofane z krajów cywilizowanych, z krajów europejskich, to znajdą one się w Rosji, znajdą one się te fermy na Ukrainie i w innych krajach, gdzie naprawdę o ten dobrostan zwierząt nikt nie dba. Nikt nie dba, żeby te klatki były odpowiednio przygotowane, aby te zwierzęta miały odpowiedni komfort i odpowiednią rację bytowania. No i właśnie wtedy te zwierzęta cierpią.
Rząd musi mieć świadomość, że za mojej prezydentury niemożliwe jest jakiekolwiek rozszerzanie zakazów i ograniczeń na produkcję rolną.
No i właśnie pan podpisał się pod jednym z takich zakazów, który może być precedensem. Precedensem, który będzie właśnie bardzo uderzał w branżę rolną, w branżę hodowlaną i wpisuje się to w szerszy trend, w szerszy trend polityki lewicowej Unii Europejskiej, polityki, która będzie doprowadzała do tego, że w Europie będziemy coraz mniej produkować, w Europie będziemy coraz mniej wytwarzać. Zresztą my wszyscy to już doskonale obserwujemy, tak? Cała polityka klimatyczna na tym się skupia. Coraz mniej wytwarzamy w Europie, ponieważ no, musimy dopasować się do celów redukcji emisji gazów cieplarnianych, a jednocześnie cała produkcja wynosi się do krajów, które nie są związane z Unią Europejską i tam produkcja idzie na pełnych obrotach. To jest szaleństwo, to jest obłęd, to jest pomylenie kolei rzeczy, nie tak to powinno wyglądać. Najlepiej pokazuje to trend internetowy, który przytaczał pan redaktor Warzecha. Zacytuję tutaj państwu wpis. Analiza komentarzy dotyczących podpisania likwidacji hodowli na futra pokazuje, jak ogromny błąd popełnił pan prezydent z punktu widzenia cywilizacyjnej strategii. Tu jest mowa o przesuwaniu debaty, o wyszarpywaniu sobie okna Overtona. Pan prezydent pozwolił je mocno w swoją stronę przesunąć, bazując na emocjach destruktywnej lewicy, która generuje teraz dziesiątki pomysłów tak skrajnych, durnych, że każdy mógłby powalczyć o tytuł idiotyzmu dziesięciolecia. Stawiam tezę, że kompletnie nie tego oczekiwała od niego znaczna część wyborców, a przede wszystkim każe to zakwestionować tezę o jego przełomowej roli w polskiej polityce. No i tutaj z informacji, które przytacza pan redaktor, aż czterdzieści siedem procent osób w przestrzeni, czy komentarzy, które zaistniały w przestrzeni internetowej, przedstawia stanowisko przeciwne, koncentruje się na zarzutach dotyczących zdrady interesów polskiej wsi, likwidacji dochodowej branży, utraty miejsc pracy oraz uległości wobec presji ideologicznej ze strony lewicy i aktywistów. Pojawia się silny komponent gospodarczy, społeczny, tożsamościowy. Zgadzam się z, z tą tezą postawioną przez pana redaktora Warzechę. Zgadzam się z tym, że pan prezydent popełnił gigantyczny błąd. Dzisiaj udało się wyszarpać lewicy jeden z tych postulatów. Twardo będziemy bronić pozostałych. No bo co dalej? Co jeżeli uda się doprowadzić do likwidacji hodowli drobiu, do likwidacji produkcji w chowie klatkowym jajek, czy do likwidacji branży, która produkuje wołowinę? Nie możemy na to pozwolić, a na pewno lewica się nie zatrzyma.
Propozycja, żeby zwierzętom przydzielić obywatelstwo. Są zwierzęta udomowione, które powinny być traktowane jak współobywatele. Oczywiście Kymlicka powie, zwierzęta są pozbawione politycznego sprawstwa, ale też dzieci są pozbawione politycznego sprawstwa, osoby niepełnosprawne są pozbawione politycznego sprawstwa, ale mają, ale mają tak zwane sprawstwo zależne, czyli po prostu inne osoby reprezentują ich interesy albo poglądy.
Już chyba nie, już chyba nie.
Potem są zwierzęta liminalne, czyli te, które żyją, liminalne, graniczne, te, które żyją z nami, na przykład szczury albo karaluchy, albo coś takiego.
Mhm.
I one powinny mieć status uchodźców. I są zwierzęta dzikie, które powinny mieć status e, obywateli państw suwerennych.
Śledząc portale rolnicze, zauważamy bardzo duże wzmożenie i obawę producentów rolnych, rolników, hodowców przed tym, co dokonało się rękami pana prezydenta, czyli przed likwidacją branży hodowli zwierząt futerkowych. Rolnicy obawiają się tego, że polityka lewicowa będzie postępować, a pan prezydent nie będzie miał odwagi zawetować polityki, którą przecież od lat chciał i chce realizować Jarosław Kaczyński. Jak widać w tym wariancie w, w sojuszu z politykami Koalicji Obywatelskiej, P S L-u, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, Lewicy i Partii Razem. Szczepan Wójcik, lider branży futerkowej, bronił tutaj swojego stanowiska, pisząc o tym wprost, że byli szantażowani przez polityków, że jeżeli nie przyjmą tego stanowiska, które proponuje zapis tej ustawy, no to zostanie zlikwidowana w przeciągu dwóch lat całkowicie ich działalność gospodarcza związana z hodowlą zwierząt futerkowych. I tutaj jest taki ciekawy zapis. Wejście w życie proponowanej ustawy przyniesie pozytywne skutki prawne poprzez wprowadzenie do polskiego porządku prawnego regulacji zapewniającej sprawiedliwą transformację w ramach wygaszania branż poprzez tworzenie stabilnych oraz jasnych zasad przyznawania odszkodowań i odpraw przy jednoczesnym wystarczająco długim okresie przejściowym. Ustawa ta będzie mogła stanowić wzór dla przyszłych ustaw regulujących transformację innych sektorów gospodarki. No i właśnie tej transformacji i zmian w tych innych obszarach gospodarki bardzo się Polacy boją. Chciałbym tutaj Państwu też przypomnieć, że podpis pana prezydenta pod tym projektem ustawy, która nie tak dawno przeszła przez polski parlament, przeszła głosami polityków Prawa i Sprawiedliwości. stu posłów odpowiedziało się za tym projektem, stu pięćdziesięciu posłów Koalicji Obywatelskiej, aż trzydziestu posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego. Lewica, Partia Razem to były partie, które poparły tą szkodliwą politykę. Ta branża w perspektywie kilku lat zostanie całkowicie zlikwidowana, a my z pieniędzy podatników wypłacimy gigantyczne odszkodowania. I tutaj zacytuję Państwu fragment. Podmiotom lub rolnikom, o których mowa w artykule drugim, przysługuje roszczenie do Skarbu Państwa o odszkodowanie za poniesioną stratę majątkową wynikającą z konieczności dostosowania się do przepisu artykułu dwunastego ustęp cztery c ustawy zmienianej w artykule jeden, zwanej dalej odszkodowaniem. Odszkodowanie obejmuje wyrównanie straty majątkowej bez korzyści, które podmiot lub rolnik mógłby osiągnąć, gdyby strata nie powstała. Ja jestem przeciwnikiem takiej polityki, jestem przeciwnikiem polityki, która jest dla mnie bliźniaczo podobna do tego, co proponuje się nam w zapisach dotyczących umowy z krajami Mercosur. Tam również mówi się o funduszach kompensacyjnych, funduszach, które będą wypłacane Jako odszkodowania dla branż, które utracą możliwość zarobkowania, utracą możliwość produkcji na skutek nadwyżek, na, na, na skutek tego importu, który będzie nas zalewał z innych krajów. Myślę, że wyborcy prawicowi nie powinni mieć dzisiaj żadnych skrupułów w surowej ocenie prezydentury pana prezydenta Nawrockiego, w surowej ocenie polityki, jaką przepycha kolanem Jarosław Kaczyński. I w mojej ocenie tylko Konfederacja od wielu lat konsekwentnie realizuje politykę w obronie polskiego rolnictwa, politykę w obronie polskich hodowców. Budujecie narrację, że hodowla zwierząt jest niemoralna i nieetyczna. Wmawiacie rolnikom, że wasza polityka to troska o dobrostan zwierząt. Jednocześnie sami gardzicie losem ludzi, którzy te zwierzęta hodują. Za waszą politykę rolnicy płacą dzisiaj najwyższą cenę. To właśnie na ich barki spadają konsekwencje waszych decyzji. Dość tego, pora odrzucić politykę, która prowadzi do likwidacji europejskich rodzinnych gospodarstw, a rolników na skraj wytrzymałości psychicznej. Dziękuję za uwagę. Było mi bardzo miło, że postanowiliście spędzić ze mną tych kilkanaście minut. Bardzo dziękuję za zaproszenie do kanału Zero. Mam nadzieję, że to nie jest nasze ostatnie spotkanie. Dziękuję bardzo.